Zakończyła się 11. edycja Międzynarodowego Festiwalu Muzyka u Józefa Ignacego Schnabla w Nowogrodźcu. Festiwal potrwał 5 dni od środy 22 do niedzieli 26 maja. Wszystkie koncerty odbyły się w Centrum Kultury i Sztuki Muza, w sali wprost wymarzonej do tego typu muzycznych wydarzeń. Przez 5 dni przed koncertami zapraszaliśmy Państwa na studia festiwalowe, w których znawcy tematu, muzykolodzy, dyrektor oraz dyrektor artystyczny festiwalu, prelegent oraz zaproszeni goście mówili o niesamowitych koncertach, które zabrzmią w Nowogrodźcu. W telewizji Łużyce mogli Państwo zobaczyć również skróty niektórych festiwalowych utworów. W pierwszy dzień z koncertem w Nowogrodźcu wystąpiła niemiecka artystka Karolina Eik, która zagrała na niezwykłym instrumencie teremin. Zagrał z nią Christopher Tarnow na fortepianie. Koncert nosił nazwę Karolina i Fale. W drugi festiwalowy dzień rano odbyły się aż 3 koncerty umuzykalniające dzieci i młodzież. Główny wieczorny koncert zagrała węgierska grupa Family Singers pod tytułem Grunt to wokalna rodzinka. To uzdolniona wokalnie i muzycznie rodzina, która śpiewała a cappella.
La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta dinero para gastar. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta dinero para gastar.
W festiwalowy piątek wystąpiła utalentowana skrzypaczka Marcelina Steckmiller oraz pianistka Katarzyna Kling w koncercie Młody Wirtuoz. Wieczorny główny koncert Hałasy Hiszpańskiej Nocy zaprezentował żywiołowy zespół Hakaras.
W czwarty dzień, w sobotę, pierwszy koncert to chóralna fuzja pokoleń. Wystąpił kameralny chór Politechniki Wrocławskiej oraz chór środowiskowy Harmonia z Nowogrodźca. Drugi sobotni koncert to Kaprysy Wiosny Bukarest Winds Ensemble. Niedzielny finał Międzynarodowego Festiwalu Muzyka u Józefa Ignacego Schnabla w Nowogrodźcu to koncert Orkiestry Kameralnej Filharmoników Zielonogórskich pod batutą Czesława Grabowskiego, który dał niesamowity i zapadający w pamięć koncert pod nazwą Mozartowski Finał. Tak na początek, jak i na koniec festiwalu zagrano hejnał Nowogrodźca. To już koniec festiwalu. Melomani czekają zapewne na muzyczne uczty i emocje podczas festiwalu za rok.